W dodatku Ascorvita to lek, więc mam pewność, że działa. Ascorvita. Uderzająca dawka dla odporności.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O tym niechętnie się mówi, ale dla mnie to nie jest tabu. Jeszcze niedawno często odczuwałam podrażnienia i suchość stref intymnych. Ginekolog zalecił mi zaskakująco proste rozwiązanie. Zmianę żelu do higieny intymnej na Iladian czterdzieści plus. I to był strzał w dziesiątkę. Iladian czterdzieści plus odpowiada potrzebom kobiet w moim wieku. Ma odpowiednie P H, myje, regeneruje, a dodatkowo nawilża nawet do dwudziestu czterech godzin. Iladian czterdzieści plus sprawił, że zapomniałam o dyskomforcie. Iladian czterdzieści plus polecam, Aneta Zając.
Zauważasz u siebie zmarszczki. Obawiasz się, że będzie ich więcej? Sięgnij po Labotek Skin, tabletki. Bo zmarszczki powstają w głębszej warstwie skóry, gdzie kremy nie docierają. Tabletki Labotek Skin dostarczają od wewnątrz kwas hialuronowy, koenzym Q dziesięć, kolagen oraz retinol. Labotek pomaga zachować skórze młody wygląd. Wystarczy jedna tabletka dziennie, by skóra była mocna, gładka i sprężysta. Labotek Skin. Pokonaj zmarszczki od wewnątrz.
Moje jelita są w rozsypce. Ciągłe bóle brzucha, wzdęcia, nawracające biegunki lub zaparcia. Próbowałam już wszystkiego.
Przy chorobach jelit lekarze wspomagająco zalecają kwas masłowy. Jelita potrzebują odżywienia. Dlatego polecam Ibesan Maślan Forte z podwójną dawką maślanu sodu. Ibesan Maślan Forte wspomaga regenerację uszkodzonych jelit, odżywia i odbudowuje ich mikroflorę. Obserwuję znaczącą poprawę u moich pacjentów. Ibesan Maślan Forte. Twoje jelita będą Ci wdzięczne.
Kultowe traktory. Poznaj historię maszyn i zbierz całą kolekcję modeli. Pierwszy numer Ursus tylko czternaście dziewięćdziesiąt. Już w kioskach i na kolekcja traktory kropka p l.
Zbuduj polski żaglowiec Dar Młodzieży. Pełen szczegółów, łatwy w montażu model. Z najwyższej jakości materiałów. Numer pierwszy tylko cztery dziewięćdziesiąt.
W naszym warsztacie najważniejsze są etyka pracy. Nie. Porządek. Nieważne. I dążenie do doskonałości. Wszystko działa jak w zegarku. Warsztat Hammonda. W poniedziałek dwudziestego siódmego stycznia. Premiera tylko w B B C Brit. Dla tych firm to kwestia życia i śmierci.
Mamy prawie dwa miliony obrotów.
Dragon's Den. Jak zostać milionerem? W piątek o dwudziestej drugiej. Premiera tylko w B B C Brit.
Pojawiają